Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na serii GR Tomcio. I w dzisiejszym odcinku, tutaj jak widzieliście po zestawie też, drodzy widzowie, będę sobie zagrabiał to siano. Jak się uda, to już się ogólnie wezmę za pracę. Jak się uda, to jeszcze sobie dzisiaj na odcinku chociażby zacznę prasowanie tutaj tego siana, żeby wiecie, już przed <clears throat> przewinięciem na tutaj kolejny miesiąc to już mieć w sumie do końca ogarnięte, posprzątaną tą łąkę i tak dalej, więc było tu też taki, można powiedzieć, drugi odcinek z cyklu łąka. Ogólnie na poprzednim odcinku tutaj sobie kończyłem koszenie tej łąki, jak i ogarnąłem sobie przetrząsanie, także tu teraz mi aby zostało to właśnie sobie ładnie zgrabić i no sprasować i zwieść to siano. Że tu jeszcze, jak widzicie, troszkę tej pracy na tej łące jest, aczkolwiek no, nie ukrywam, że zaczynam myśleć tutaj powoli o większym jakimś tym też, że tak powiem, o sprzęcie do właśnie pod łąkę tutaj, pod sianokosy.
Także żeby sobie to też powoli zmieniać, wymieniać te sprzęty, żeby tutaj też to szybciej szło. Aczkolwiek w planie teraz najbliższym mam coś innego tutaj zaplanowane, jeszcze parę rzeczy czy też do zmiany, do może kupna, do pokupienia, wykupienie, tego typu rzeczy. Także to myślę powoli, ale powoli też sobie dojdę do tego, żeby, wiecie, jednak sobie ten sprzęt tutaj też wymienić z czasem, najbliższym takim, żeby sobie też już tutaj powoli, powoli, jak to się mówi, tą pracę ułatwiać. Sobie przejadę, wiecie co, tutaj tak sobie pojechałem. Jadę sobie tutaj ładnie od tego, można by powiedzieć, od tej strony. Ale myślę dzisiaj z tym zgrabianiem, zagrabianiem powinno mi w miarę pójść. Także dzisiaj na pewno jeszcze sobie przynajmniej tutaj zacznę prasowanie tego siana, żeby najwyżej jeden odcinek jeszcze był z tego tutaj, z tych prac na łące. O, za szybko. O. Za szybko opuściłem, kurczę, bym teraz mijaka zrobił. W sensie za późno, przepraszam. Także tutaj dlatego też właśnie myślę, żeby już sobie powoli, wiecie, zmieniać te maszyny też na większe, jakby się chciało trochę większe, znaczy na tyle większe, kurczę, żeby cholipa było, żeby to już naprawdę było na jakiś czas, nawet gdyby mi jakaś łąka gdzieś doszła, no to bym musiał, jakby nie patrzeć, zacząć od wymiany właśnie chyba ciągników, a chociażby, wiecie, jednego jakiegoś sobie tu zmienić, jeden z ciągników, żeby z większymi, lepszymi sprzętami i tymi takimi już trochę chociażby większymi sobie dawał radę, nie? A znowu, że podpiąć, nie wiem, 45 bądź Zetora, bo to już by 30 podejrzewam odpadała, ale do większości maszyn. No ale takiego, kurczę, mówię, 45 czy tam Zetora bym się miał męczyć, no to troszkę byłaby to też lipa.
A jak tutaj wiecie, też pola powoli znowu zaczynają dochodzić, więc też by mi się większy ciągnik przydał, gdybym chciał, gdybym zaczął ogólnie tutaj na tej serii właśnie myśleć o większych maszynach, tak? Bo gdybym chciał zmieniać maszyny, znowuż same maszyny, tutaj myślę o takich do uprawy czy coś takiego, o czymś większym, no to znowuż bym musiał właśnie zaczynać od ciągników, a póki co no czterech to ja to aktualnie traktorów nie potrzebuję na gospie. Trzy mi w tej chwili wystarczają, więc jak już to by była jakaś, wiecie, zmiana. No a też, kurczę, no z drugiej strony tak popatrzę, pomyśląc troszkę, ciężko się zdecydować na jakiś konkretny ciągnik, no bo w tej chwili, no jak sami wiecie, każdy z ciągników coś tutaj robi na gospie. No wiadomo, raczej by się wymieniało od albo najstarszego, albo najsłabszego. Aktualnie i tym, i tym na tej serii u mnie na gospie jest właśnie 30.
No i Cholipa wie, co tu teraz zrobić, a ona też sporo pracuje. Raz, dwa, matura. No a tur mi tutaj potrzebny, jakby nie patrzeć. Więc w tej chwili raczej by to wypadało. Zostaje albo właśnie Zetor, którego kupiłem na końcu, można by powiedzieć. No albo 45. No ale w tym sezonie i tak jeszcze sobie ten przejazd poprawię delikatnie, tę końcówkę. No ale tutaj kończąc wątek, w tym sezonie i tak raczej do tego nie dojdzie. Więc jeszcze mam troszkę czasu, żeby się zastanowić, pomyśleć coś i coś wymyśleć. Także 30 sobie na razie tu odstawię, nie będzie przeszkadzała. O, Zetor. O, teraz zaskoczył. Ładnie prasę rozłożyć. I lecimy z tematem prasowania i no też prasa mi się wydaje już powoli by mi się przydała coś większego. Myślę tutaj o czymś na belki.
Chociaż teraz po tym sianie raczej nie będę prasował, więc może dopiero na wiosnę coś się prawdziwie tutaj pomyśli. A kurczę, nie wiem, co tu teraz z tym zrobić. Ale to zobaczymy, do wiosny jeszcze daleko, jak to się mówi. A tu tylko sąsiadową pojadę. To co? No i w sumie ciekaw jestem też trochę, ile tutaj tego siana mi z tej łąki wyjdzie. Chociaż w tym sezonie, bądź się po tym pokosie, też na pewno wleci jakaś gnojowica, bo tego też troszkę mam, a na razie stwierdziłem po zeszłym sezonie, się puściłem, kurczę widzowie, i rozlałem to, co zostało, wywiozłem na pole, jak wiecie. Ale stwierdziłem koniec końców, że gnojowicę póki co będę zostawiał tutaj właśnie na łąkę.
Obornika mam znacznie więcej, więc chociażby na te dwa pola bym chciał właśnie w sezonie sobie wywieźć tego obornika, żeby chociażby, wiecie, trochę tam zaczęło po troszku ubywać. A szkoda nawozu trochę sprzedawać, jakby nie patrzeć. Tym bardziej takiego darmowego ze swojego gospodarstwa. No a też myślę, że uda mi się to jakoś, wiecie, jakoś tutaj no, poradzić sobie z tym obornikiem, żeby tutaj jak najwięcej możliwie go wywieźć na te pola. Że tak jak mówię, tutaj ten oborniczek na pola poleci. No i w tym sezonie w sumie w końcu mam zamiar sobie na jedno pole sobie gdzieś tutaj wapno zacząć wywozić.
Żeby tutaj też poprawiać. No i tak co sezon zawsze na jedno pole wapno by przychodziło na dwa pola właśnie obornik, żeby to poprawiać trochę już te pola, wyprowadzać powoli po trochu. No tutaj tą łąkę to już drugi sezon, co tak po troszku udaje mi się wyciągać i poprawiać to planowanie. O, dwa pola mi teraz zostały właśnie na tej serii. No i kostka się nie przeszkadzać, trzeba było to sobie wziąć i poprawić. O, jo, to by było tu na tyle z tym prasowaniem, jak to się mówi. Jeszcze tylko schować tą prasę. Sobie najwyżej, widzowie, pochowam poza odcinkiem już. Także my tu widzimy się na kolejnym odcinku. Także cześć, na razie, hej. Trzymajcie się i do zobaczenia.